A szkoła, pamięta się nauczycieli przede wszystkim. Troszkę kolegów niektórych też. Myśmy byli dość taką rzadką klasą, bo nasza klasa była koedukacyjna, czyli było parę dziewczyn, też się niektóre pamięta. No, przede wszystkim tutaj się rozwinął jakby mój taki, trudno to nazwać może talentem, ale przynajmniej zamiłowanie do teatru. Ta szkoła ma coś fantastycznego, że zaprowadziła takiego pastuszka jak ja byłem do opery na przykład, do tego, do tych atłasów czerwonych, do tych żyrandoli kryształowych, to ja bym nie miał odwagi sam wejść, a czy do Teatru Polskiego tutaj, a szkoła, y, nauczyciele wprowadzali nas, to, to był właściwie wtedy obowiązek, to było fantastyczne. Aktorstwo to jest taki dość niepewny zawód, a technik budowlany, zwłaszcza hydraulik, to ho, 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 tu zagwizda w rurę i trzeba płacić, prawda, za ten, za ten gwizd, bo rura już jest prze, przelotowa. I ta szkoła właśnie mi dała to, tę pewność w aktorstwie, że, że ja się nie bałem. Nie bałem się aktorstwa, ale miałem zaplecze właśnie technikum budowlane, szkoła rzemiosł budowlanych. To było fantastyczne i zawsze mówię, że to nie był czas stracony. Dzięki temu nie bałem się, że, że będę w życiu bezrobotny.